Już teraz dam głos panu Marcinowi Nieradce, natomiast idąc za wnioskiem pana zastępcy burmistrza, proszę o przygotowanie takiej, takowej uchwały w porozumieniu z panem radcą, ponieważ musimy ją podjąć dzisiaj.
Pani Przewodnicząca, Pani Przewodnicząca, z całym szacunkiem, o ile dobrze kojarzę, to pismo, znaczy wy jesteście decydentem, Rada jest decydentem tutaj i z całym szacunkiem proszę ogarnąć sobie całą procedurę do tego.
Tak?
To nie do mnie to pismo wpłynęło, tylko do Rady, więc jakby zostałem poproszony o opinię, wypowiedziałem swoją opinię i tutaj koniec mojej roli w tej, w tej dziedzinie.
Nie, no pewnie.
Także dziękuję bardzo.
Super, dziękuję również za wykazanie chęci współpracy. Mnie nie ma tam na miejscu, pan jest przy biurze rady, także uchwałę taką można poprosić panie i żeby przygotowały zgodnie z pismem, które wpłynęło z Celowego Związku Gmin. Także
Oczywiście i możecie Państwo to uczynić w każdej chwili.
Ja bym chciał uczulić, że panie z biura rady nie są od tego, żeby tworzyć.
nie możemy uczynić tego w każdej chwili, dlatego że trwa sesja i my na tej sesji, jeżeli mamy podjąć uchwałę o sprzeciwie do zmian w statucie R X dwadzieścia jeden,
Od tego są organ prowadzący. To nie przygotuje to prawnik gminy taką uchwałę i wszystko na tym.
oczywiście, że tak.
A nie panie z biura rady. Albo radni.
Mamy jako rada niestety prawnika.
Nie, nie wiem, nie wnikam, wy Państwo jesteście decydentem, ja zostałem
Oczywiście, my jesteśmy
Panie burmistrzu, pan jest od
poproszony o opinię,
decydentem, my sobie
tego, żeby przygotować uchwały.
wypowiedziałem ją, koniec mojej roli.
ogarniemy, jak to pan ujął.
Proszę przy, przeczytać sobie statut gminy i dopiero wtedy pan zaczyna dyskutować. Gmina, czyli organ prowadzący, przygotowuje uchwały, nie radni. Radni głosują nad uchwałami.
Proszę bardzo, głos ma teraz pan Marcin Nieradka. My sobie to ogarniemy.
Teraz.